Cześć! Skoro już znacie pochodne, to spróbuję Was przekonać, że występują w zupełnie nieoczekiwanych miejscach i są bardzo przydatne. A inspiracją do tego nagrania jest ten oto tweet mojego dobrego kolegi Wojtka Paczosa. Jest to komentarz do cytatu z wypowiedzi prezesa Narodowego Banku Polskiego o inflacji. Ja może przeczytam ten cytat, bo jest on małym druczkiem. Obecnie inflacja dalej rośnie, choć znacznie wolniej niż dotychczas. I komentarz Wojtka jest taki, że jest to pierwsze znane mu użycie trzeciej pochodnej w narracji politycznej. Ok, spróbujmy to zapisać matematycznie i zrozumieć, o co Wojtkowi chodzi. Inflacja to zmiana cen w jakimś okresie. Zatem powiedzmy, że mamy funkcję ceny P od T od czasu. Okay. Inflacja najczęściej wyrażana jest procentowo. 5% inflacji oznacza, że rok do roku nasza funkcja P od T zmieniła się o 5%, tak? Czyli inflacja w okresie T plus 1 to jest po prostu ceny z okresu T plus 1 minus ceny z okresu T podzielone przez bazowy poziom cen. Ok, to jak widzicie jeszcze nie jest pochodna P od T, ale jest to pochodna albo prawie pochodna innej ciekawej funkcji. To spróbujmy to przekształcić. Mamy już różnicę wartości, to spróbujmy jeszcze gdzieś znaleźć różnicę argumentów. Dopiszmy sobie to w mianowniku. Mamy t plus 1 minus t, czyli po prostu 1, razy 1 przez p od t, to po prostu przepiszemy. Ok. Ten pierwszy obiekt, to już wiecie jak się nazywa, to jest iloraz różnicowy. I pochodna jest granicą tych ilorazów różnicowych, jeśli tutaj ten przyrost dąży do zera. Tutaj on nie dąży do zera, tutaj on wynosi 1, ale nie szkodzi. To i tak w przybliżeniu jest pochodna, tak? Dokładność tego przybliżenia zależy jakby od własności naszej funkcji. Ok, no to wiemy już, że nasza inflacja to jest w przybliżeniu P' od t przez P od t, czyli pochodna przez wartość funkcji. To jest bardzo ciekawy obiekt, bo to jest po prostu pochodna logarytmu P od t. Jeśli mi nie wierzycie, to sprawdźmy to. Mamy logarytm cen, policzmy jego pochodną. No to najpierw biorę pochodną funkcji zewnętrznej, to jest 1 przez P od t, a następnie pochodną funkcji wewnętrznej, to jest P' od t. I dokładnie otrzymuję to, co miałam tutaj, czyli inflację. No dobra, to oznaczmy sobie przez f od t nasz logarytm cen. Ja oczywiście mam na myśli zawsze logarytm naturalny i takiego też tutaj używam. To już wiemy, że pierwsza pochodna naszej funkcji f to inflacja. Tak? I teraz spójrzmy na zdanie prezesa Glapińskiego. Obecnie inflacja dalej rośnie. Co to znaczy? To znaczy, że pierwsza pochodna inflacji jest dodatnia, ale inflacja jest pierwszą pochodną f. Zatem druga pochodna f jest dodatnia. To oznacza, że inflacja rośnie. Ale co mówi dalej prezes Glapiński? Rośnie znacznie wolniej niż dotychczas. Co to oznacza? No, do opisu tempa wzrostu używamy drugiej pochodnej inflacji, a więc trzeciej pochodnej funkcji f. Czyli trzecia pochodna funkcji f jest ujemna i to oznacza, że inflacja rośnie coraz wolniej. Ja to po prostu narysuję. O tak, rośnie coraz wolniej. No dobrze, jeśli macie jakieś pytania, to zadajcie je jak zwykle w komentarzu pod filmem. Przy okazji serdecznie pozdrawiam Wojtka i dzięki za uwagę.